Zobaczcie, no też nie jest tak do końca styrana. O, tak to wygląda. Też od nowości jest. No to praktycznie wszystko jest od nowości, nic nie było wymieniane. Przednia oponka sto dziesięć. Tarcze. No tutaj jeszcze były takie z taką czerwonym malowaniem te tarcze, ale to wiadomo, no już po czterech latach to już się dawno zmazało, ale też jak na razie wszystko ok, hamuje. Więc nie ma tutaj najmniejszego problemu. Co tu jeszcze jest? No hamulec tylny ewentualnie jeszcze mogę Wam pokazać, jak wygląda tarcza. O, i też właściwie bez żadnych oznak zużycia, wszystko proste, nic nie skrzypi. No wiadomo, jakieś tam plasticzki się połamały. Olej też był wymieniany raz na jakiś czas. Więc powiedzmy, no po tych czterech latach i po tych siedemnastu tysiącach przejechanych kilometrów, no nie było jakichś tam większych awarii. Wiadomo, jakieś tam elektryczne, delikatne były, ale powiedzmy, że nic tam więcej nie było. Wiadomo, no trzeba pilnować wymiany oleju, ciśnienia w oponach, smarowania łańcucha, no i tyle, i można dalej śmigać. Nie ma z tym większego problemu, żeby coś się działo. O. No to tyle, trzymajcie się, na razie, cześć.